Nie czekaj, ulepsz się.
Hej, chyba ktoś do ciebie.
O co chodzi?
Riverward?
To ja. Jesteś V, prawda? Mój partner, detektyw Han.
Czy możemy pogadać na osobności?
Nie mam tajemnic przed Hanem.
Naprawdę zamierzasz pracować z najemnikiem?
Jeszcze nie wiem, co zamierzam. Na razie wysłucham, co ma nowego do powiedzenia o śmierci Raina.
Ty znowu o tym? Szef ci raz powiedział, że masz to zostawić. Lepiej go posłuchaj, on nie lubi powtarzać rozkazów. Jak nie chcesz słuchać jego, to posłuchaj mnie. Ja ci dobrze życzę, po prostu odpuść tę sprawę.
Przecież nic nie robię. Siedzę, piję kawę, słucham plotek.
Dobra, rób co chcesz. Ja w tym nie będę brał udziału, zresztą i tak śpieszę się do córki. A wy przynajmniej znajdźcie sobie mniej eksponowane miejsce na takie rozmowy.
No, to słucham.
Detektyw Han nie przepada za edgerunnerami.
Nie bierz tego do siebie. Detektyw Han mało za kim przepada. No, poza swoją córką. Podobno chcesz rozmawiać.
Przed atakiem na Raina chciałeś przekazać jakąś wiadomość ludziom burmistrza. Co to było?
Najpierw moje pytanie. Dlaczego węszysz wokół tej sprawy? Kto cię wynajął?
Nigdy nie zdradzam nazwisk zleceniodawców.
No, to pewnie masz jeszcze sporo tropów poza mną. Mam nadzieję, że tak jest, bo ode mnie się niczego nie dowiesz. I nie chodzi wcale o złośliwości czy wścibstwo. Chodzi o moje własne bezpieczeństwo. Zanim otworzę usta, muszę wiedzieć, do czyjego ucha trafią moje słowa.
Wynajęła mnie Elizabeth Perales i jej mąż Jefferson.
Przyszły burmistrz? W sumie mogłem się tego spodziewać. Wiesz co? Han miał rację, tutaj jest za dobra akustyka. Chodźmy do mojego auta.
Okej, jak chcesz.
Chłopaki z mojego posterunku zgarnęli Chorwata, jak się pętał po Arroyo i strzelał do śmietników i coś chrzanił, że idzie na spotkanie z burmistrzem.
Kogo zgarnęli?
Petera Chorwata, psychola, który potem zaatakował burmistrza. Przytrzymali go, ale gdzieś się zapodział jeszcze przed złożeniem zeznań.
Więc postanowiłeś ostrzec burmistrza przed niebezpieczeństwem? Tak po prostu, z dobrej woli?
Mówisz to tak, jakby dobra wola była czymś wstydliwym.
Wstydliwym nie, ale na pewno niecodziennym. Powiedziałeś, że się zapodział? Co to znaczy?
To znaczy, że najwyraźniej komuś zależało, żeby akurat tego dnia nie liczył karaluchów w celi. I uprzedzając twoje następne pytanie, nie wiem komu. Moja kolej. Dlaczego Perales się za to zabrał akurat teraz? I dlaczego nieoficjalnie?
Może po prostu się boi.
Nie chce siadać na stołku, z którego przed chwilą się ktoś osunął martwy?
Też bym nie chciał. Moim zdaniem próbuje zdyskredytować Holta.
Podejrzewa go?
Nie wiem. Ale nawet jeśli nie, to morderstwo burmistrza i tak narobi smrodu wokół jego zastępcy. Red Queen's Race. Słyszałeś coś na ten temat? Wiesz, co to za miejsce?
Może i wiem. To ma jakiś związek z Rhinem?
Wybierał się tam w dniu śmierci.
Dobra, spotkajmy się z moim informatorem. Obiło mi się o uszy, że Red Queen's Race to elitarny klub, ale nawet nie wiem, jak tam trafić. A potem pojedziemy porozmawiać z kobietą, u której pracował Albo właściwie możemy do niej pojechać najpierw. No, jak wolisz.
O, powiedziałeś my.
Ta sprawa mnie dręczy. Podejrzana jest choćby sama prędkość, z jaką ją zamknięto. Ty wywiążesz się ze zlecenia, a ja znajdę dowody, które przekonają mojego szefa, że śledztwo trzeba wznowić. Obaj zyskujemy. Więc? Dokąd jedziemy najpierw?
Jedźmy do pracodawczyni. Też mi się wydaje, że gościa, którego stać na tyle chromu, ile on na sobie nosił, stać też na leki antypsychotyczne. Trzeba to zbadać.
Okej.
90% czasu detektywa spełza na gadaniu.
A co robisz przez pozostałe 10% czasu?
Raporty piszę.
No to kogo mamy przesłuchać? Mówiłeś, że to pracodawczyni psychola.
Christine Markow, 42 lata. W aktach figuruje jako jedyna pracodawczyni Chorwata. No i w ogóle jego jedyny kontakt. No dalej. Wi.
Embarrassed to invite your coworkers over? Apartment with real wooden floors available for rent today. Show them what you can afford.
Nie wiem, która to będzie. Musimy popytać. Zacznę z lewej strony, ty z prawej.
Znasz Christine Markow? Prowadzi tu stoisko.
Christine Markow.
Nie znam żadnej Christine, to nie klub
Gdzie ją znajdę?
Nie znam.
towarzyski.
Kupujesz coś? Jak nie, to wypad.
Nazywasz się Christine Markow?
Nie, ale wiem, kto się nazywa.
Jesteś Christine Markow?
Stoisko z techniką.
Ja nie, ona tam stoi, stoisko
Tam, po drugiej stronie.
Dzięki.
Leć, dokończymy innym razem.
Christine Markow? Mamy parę pytań.
Gliny?
Chcemy się czegoś dowiedzieć na temat Petera Horwata. Podobno tu pracował.
Pracował, pracował, a potem przestał pracować i zaczął wygłaszać przemowy.
Kiedy Chorwat zaczął się dziwnie zachowywać?
Dziwnie to w jego przypadku znaczy co innego niż w przypadku innych ludzi. On nigdy nie był tak całkiem do końca normalny. Ale powiedzmy, że Chorwat sprzed odsiadki i Chorwat po to dwóch całkiem różnych Chorwatów.
Chorwat dużo tu zarabiał? Pytam, bo za jego wszczepy można by kupić całe to targowisko.
<laughs> Tak, potwornie dużo zarabiał. <laughs> Był milionerem, jak my wszyscy.
W takim razie skąd miał pieniądze? Wiesz?
Gdybym wiedziała, nie wciskałabym tutaj badziewia biedakom, tylko kupiłabym sobie afałkę i bym nią odleciała bardzo daleko stąd. Pewnego dnia po prostu miał to wszystko. Był wtedy wyjątkowo podjarany. Nawet pytałam, skąd to wziął. Powiedział, że ktoś się wreszcie na nim poznał. A potem znowu odleciał w jedną ze swoich tyrad.
No i co takiego mówił?
Rhyne to złamany chuja i tak mu się udało mnie wyruchać. To był jego stały refren.
Dlaczego był taki cięty na burmistrza?
Oczekujesz logiki od świra? Może mu się wydawało, że Rhyne przemawia z telewizora tylko do niego, obiecuje mu różne rzeczy, a potem go osrywa. Świat Chorwata składał się wyłącznie z ludzi, którzy na niego czyhali. A najbardziej czyhał Lucius Rhyne.
No dalej. Wi.
To kto jeszcze czyhał na Chorwata?
Oprócz Rhyne'a najbardziej pani prezydent. Potem Saburo Arasaka, a jak mu się zmarło, to jego syn, Yorinobu. To wszystko płoszycie mi klientów.
Ktoś wreszcie się na nim poznał. Chorwat miał sponsorów. No dawaj, dawaj.
Mam wrażenie, że za wiele nowego się nie dowiedzieliśmy.
Teraz może się wydawać, że nic nie wskuraliśmy, ale informacje często nabierają sensu dopiero na tle innych informacji. Ktoś wspomina, że go boli głowa, dajmy na to. Nieważny detal, relacja nikomu do niczego niepotrzebna. Zazwyczaj tak. Ale czasem ten ktoś wchodzi prosto pod pędzący samochód, a jego sąsiad wspomina, że majstrowano przy klimatyzatorze w mieszkaniu typa od bolącej głowy. Przypadek? Zbieg okoliczności? A może otrucie i celowe spowodowanie śmierci?
Faktycznie miałeś taką sprawę?
Nie, zmyśliłem to przed chwilą. Ale zasada jest ta sama.
O, świetnie.
誰かが綺麗にして や るべきじゃない。
Zajmę się nim.
よう、デコッパチ。そいつは新しいチューマか？
Zejdź mi z drogi, Lag. Twój kumpel siedzi i nieprędko wyjdzie.
おいらより自分の心配をしたらどうだ？チューマの前。
Tygrysy, wypierdalać!
Wi.
なんだとこれ！
Wypierdalać!
Cholera, Vi. Mówiłem ci, że to załatwię.
Niebezpiecznie jest chodzić z tobą po ulicach. Masz zatargi jeszcze z jakimś gangiem, czy tylko z tygrysami?
A jak myślisz? Jestem gliną. Ach, muszę to zgłosić. Pogadam jeszcze z moim informatorem o tym twoim klubie, Red Queen's Race. Rozumiem, że ty też nie odpuszczasz.
A skąd?
Ale najpierw muszę posprzątać ten twój bałagan tutaj. Spotkajmy się na miejscu.
Help us strengthen it by using Arasaka Social Systems. Wherever you are, whatever the threat.
Don't fall prey to urban savagery. Ensure your family's safety and sharp reinforced walls and automated turrets.
Ma szans.
No hej. Facet pracuje w tym sklepie. Ty z nim pogadaj, ja zaczekam na zewnątrz. Przekaż mu pozdrowienia od Igora. Będzie wiedział, o kogo chodzi.
Co to za gość?
Właściciel sklepu. Ma różnorodną klientelę, jest wścibski, więc wie wszystko o wszystkich. Do tego jest tchórzem. Idealna kombinacja.
Przecież to twój informator, nie zna mnie.
Nasze ostatnie spotkanie skończyło się niefortunnie. No dla niego. Ludzie, których sypał, dowiedzieli się o tym. Beze mnie masz większe szanse coś z niego wyciągnąć po dobroci.
No dobra, to czekaj.
Need a new kidney? Install yours now at Milt Nauman's Ripperdoc Clinic.
70% prawdziwego mięsa.
Szukasz inspiracji, czy masz już coś konkretnego na myśli? W obu wypadkach na pewno pomogę.
Pozdrowienia od Igora.
O nie, nie, nie! Mówiłem, że koniec z tym! Pierdolcie się! Obaj!
No kurwa.
Cześć, Neil.
Pierdol się.
Spokojnie. Mamy tylko jedno pytanie. Tu nie ma nic do oglądania. No, spływaj.
Dajcie mi spokój, dobra? Nie możecie mnie do niczego zmusić.
Coyoacán, everything you need for the perfect quinceañera.
Mam kontakty.
Red Queen's Race.
Możemy to jakoś sensownie załatwić.
Podaj tylko adres i damy ci spokój.
Ostatnim razem on mówił to samo. A potem te skurwysyny połamały mi wszystkie palce.
Palce? Ja ci połamię takie rzeczy, że palce zaczną ci się wydawać zupełnie nieistotne. Zacznę od piszczeli. Zdajesz sobie sprawę, jak to cholernie boli?
Dobra, Jezu! Spokojnie, okej? To za miastem. Niedaleko rzeki.
In a tight spot?
Obok Bonita Street.
Don't turn to gangs. Talk to the NCPD.
Byłeś tam?
Nic wam kurwa więcej nie powiem.
No strings attached.
Całujcie mnie w dupę.
No, no. To się nazywa przełom w śledztwie. Jadę prosto na Bonita Street. Zabierzesz się ze mną?
Chętnie, dzięki.
No dalej. Wi. No dalej. Wi.
Teren animalsów. Jakieś mądre rady od gliniarza, jak z nimi rozmawiać?
Nie eksponuj gardła, podrap ich po brzuszkach.
Ha. Ha.
Nie mamy nakazów, więc jesteś zdany sam na siebie. Mów, jak coś znajdziesz.